To, co dziś nazywasz miłością, może być czymś zupełnie innym. Może być tylko potrzebą bycia widzianą. Nie mówię tego, żeby zranić. Mówię, bo wiem, że w środku nocy, kiedy leżysz sama, dotykasz tego uczucia palcami i ono piecze. Piecze jak rana, która nigdy się nie zamyka. Bo kochać to nie to samo, co być kochaną. I ty to wiesz. Wiesz lepiej niż ktokolwiek. Kochać to dawać. Być kochaną to otrzymywać potwierdzenie, że istniejesz. I właśnie dlatego jedno boli, a drugie uspokaja. Pewnej nocy siedziała przy oknie w świetle latarni, które padało przez szybę jak długi, zimny palec. Nie mogła zasnąć, nie dlatego, że myślała o nim, ale dlatego, że myślała o sobie, o tym, kim była, kiedy była z nim, kim stawała się w jego obecności, kim próbowała być, żeby zasłużyć na jego spojrzenie. I nagle dotarło do niej coś dziwnego. Nie tęskniła za nim. Tęskniła za sobą, tą, którą widziała w jego oczach. Bo miłość nie jest tym, czym myślałaś, że jest. Miłość to nie spotkanie dwóch osób. To spotkanie dwóch luster, w których widzisz nie drugą osobę, ale siebie. I kiedy to lustro pęka, nie tracisz jego, tracisz swoje odbicie. Tracisz dowód, że jesteś realna, dlatego miłość boli. Nie boli dlatego, że ktoś odchodzi. Boli, bo wraz z nim odchodzi część ciebie, którą widziałaś tylko dzięki niemu. Ale powiem ci coś, czego nikt nie mówi głośno, zwłaszcza kobietom takim jak ty. Nie jesteś zmęczona kochaniem. Jesteś zmęczona dawaniem czegoś, czego nikt nie prosił i czekaniem na miłość, której nigdy nie dostaniesz w sposób, jakiego potrzebujesz. Kochać to cierpieć. Ale dlaczego? Bo kochać to ekspozycja, to odsłanianie się bez gwarancji, to pokazywanie drugiej osobie, że jest ci potrzebna i modlenie się w duchu, żeby ona tego nie wykorzystała. A być kochaną to potwierdzenie, to poczucie, że masz prawo istnieć, że ktoś widzi cię, naprawdę widzi. I mimo wszystko zostaje. Psychologicznie rzecz biorąc, potrzeba bycia kochaną to nie słabość, to ludzka konstanta. Od dziecka uczymy się, że istnieć to znaczy być widzianym, że miłość to nie uczucie, ale dowód, dowód na to, że mamy wartość. Jeden z psychoanalityków napisał kiedyś zdanie, które brzmi okrutnie, ale jest prawdziwe. Bez miłości chorujemy, z miłością cierpimy, bo miłość nie leczy. Miłość otwiera. Otwiera na ból, na stratę, na rozczarowanie. Otwiera na to, co nieuniknione, że kochać to inwestować emocjonalnie w coś, czego nie kontrolujesz. I to cię wykańcza. Nie dlatego, że jesteś słaba, ale dlatego, że jesteś ludzka. Kochać kogoś to dawać mu władzę nad twoją narracją wewnętrzną. To pozwalać, żeby jego słowa, spojrzenia, westchnienia, a czasem cisza definiowały, kim jesteś danego dnia. I właśnie dlatego miłość infantylizuje. Nie dlatego, że jesteś dziecinna, ale dlatego, że miłość reaktywuje w tobie potrzebę pierwotną, potrzebę niemowlęcia. Widzisz mnie? Czy naprawdę mnie widzisz? To nie romans, to regresja emocjonalna, ale nikt ci tego nie powie wprost. Wszyscy wolą opowiadać, że miłość to siła, że miłość czyni nas lepszymi, a prawda? Prawda jest taka. Miłość czyni nas bezbronniejszymi. Dlaczego kochasz właśnie tych, którzy nie potrafią cię kochać? Bo nieświadomie wybierasz ludzi, którzy pozwalają ci powtórzyć scenariusz, który już znasz. Scenariusz z dzieciństwa. Scenariusz, w którym musisz zasłużyć na miłość. W którym miłość nie jest dana, jest do zdobycia. I za każdym razem myślisz, tym razem będzie inaczej, ale nie jest. Bo wybierasz ludzi emocjonalnie niedostępnych nie dlatego, że lubisz cierpieć, ale dlatego, że to jedyna forma miłości, którą rozpoznajesz jako prawdziwą. Miłość bez wysiłku wydaje ci się podejrzana, wydaje ci się nudna, wydaje ci się niezasłużona. A prawda jest taka. Miłość, której musisz się domagać, nie jest miłością. To negocjacja. To walka o prawo do istnienia w czyimś sercu. I ty nie jesteś tu po to, żeby negocjować. Jesteś tu po to, żeby być widziana, bez wysiłku, bez udowadniania, bez tłumaczeń. Ale wiesz, co odkryłam? Coś, czego nikt ci wcześniej nie powiedział, nawet w tych wszystkich filmach, książkach, piosenkach o miłości. Kochać to dawać to, czego nie masz, komuś, kto tego nie chce. To zdanie pochodzi od jednego z najważniejszych myślicieli dwudziestego wieku. Psychoanalityka, który wiedział, że miłość nie jest piękna, że miłość jest niemożliwa, bo kiedy kochasz, dajesz coś, czego nie masz. Swoją pewność, swoją pełnię, swój spokój. Dajesz komuś, kto tego nie prosi, kto może tego nawet nie chce. I mimo to dajesz, bo kochać to nie wybór, kochać to kompulsja. To wewnętrzny nakaz. Muszę, muszę mu dać siebie, bo jeśli tego nie zrobię, przestanę istnieć.
Ale oto pytanie, które zmienia wszystko. Czy kochasz jego, czy kochasz siebie w nim? Czy kochasz tę osobę taką, jaka jest, czy kochasz sposób, w jaki czujesz się przy niej? Sposób, w jaki ona pozwala ci być inną wersją siebie. Bo to jest pułapka romantycznej miłości. Myślisz, że kochasz drugą osobę, ale często kochasz tylko projekcję, własną fantazję o tym, kim ta osoba mogłaby być, kim ty mogłabyś być obok niej. I kiedy ta fantazja się rozpada, zostaje tylko ból. Zakochanie nie zaczyna się w rzeczywistości, zaczyna się w wyobraźni. Od pierwszego spojrzenia tworzysz opowieść, tworzysz mit, tworzysz obraz perfekcyjny, estetyczny, idealny. I właśnie w ten obraz się zakochujesz. Nie w człowieka, w mit. A potem powoli, dzień po dniu, rzeczywistość zaczyna pękać. Widzisz jego zmęczenie, jego egoizm, jego strach, jego obojętność. I nagle czujesz się oszukana, ale nikt cię nie oszukał, to ty stworzyłaś obraz, którego on nigdy nie był. Jeden z pisarzy napisał kiedyś: miłość to choroba, która leczy się tylko nieobecnością. Dopóki ktoś jest obok, miłość trwa. Ale kiedy odchodzi, nagle widzisz, że kochałaś kogoś, kto nigdy naprawdę nie istniał. I właśnie wtedy wydarzyło się coś, czego się nie spodziewasz. Zaczynasz rozumieć, że tęsknota nie dotyczy jego. Tęsknota dotyczy ciebie, tej, którą byłaś obok niego. Tej, która czuła się potrzebna, widziana, pełna. Bo miłość to nie tylko relacja z drugim człowiekiem. To przede wszystkim relacja z samą sobą, w obecności tej drugiej osoby. I kiedy on odchodzi, ty tracisz nie tylko jego, tracisz siebie. Jeden z filozofów powiedział kiedyś coś okrutnego. Zakochany mówi monolog, drugi człowiek jest tylko pretekstem. Kochając, snujesz opowieść, wyobrażasz sobie przyszłość, nosisz w głowie całe sceny, sceny, których nigdy nie było i nigdy nie będzie. Wyobrażasz sobie, jak jest przy tobie szczęśliwy, jak patrzy na ciebie z czułością, jak mówi ci rzeczy, których nigdy nie powiedział. I właśnie te wyobrażone sceny sprawiają, że kochasz. Ale on, on nie uczestniczy w tym monologu. On jest tylko widownią, czasem nawet nieświadomą. I to właśnie boli najbardziej, że kochasz samotnie, że nosisz w sobie całą historię miłości, której po drugiej stronie nikt nie pisze. Miłość to praca, samotna, cicha, niewidzialna praca. I nikt ci za nią nie podziękuje.
Zmęczyłam się kochaniem, chcę być kochana. To nie jest romans, to krzyk egzystencjalny, bo przez całe życie kochałaś, dawałaś, otwierałaś się, ryzykowałaś, wierzyłaś. A teraz czujesz pustkę, nie dlatego, że nikt cię nie kocha, ale dlatego, że nikt nie kocha cię w sposób, którego potrzebujesz. Nikt nie patrzy na ciebie tak, jak ty patrzysz na innych. Nikt nie daje ci tej pewności, którą ty dajesz innym. Nikt nie widzi cię naprawdę, w całej twojej kruchości, twojej sile, twoim strachu. I wtedy zaczynasz rozumieć, że być kochaną to luksus, kochać to obowiązek. Przez całe życie trenujesz w kochaniu. Uczysz się, jak dawać, jak rozumieć, jak być blisko. Ale nikt nie uczy cię, jak przyjmować miłość, jak pozwolić, żeby ktoś cię zobaczył, a naprawdę zobaczył i został. I to jest dramat kobiet takich jak ty, że potrafisz kochać do bólu, ale nie potrafisz uwierzyć, że ktoś może kochać ciebie bez wysiłku, bez udowadniania, bez negocjacji. Dlaczego boimy się być kochane? Bo być kochaną to znaczy być widzianą. I to przeraża. Bo jeśli ktoś naprawdę cię zobaczy, wszystkie twoje lęki, wszystkie twoje blizny, wszystkie twoje wątpliwości, czy zostanie? Czy nie odejdzie? Czy nie powie, że to za dużo? Dlatego łatwiej jest kochać, bo kochając kontrolujesz narrację. Decydujesz, ile z siebie pokażesz. Decydujesz, kiedy otworzyć się, a kiedy się wycofać. Ale być kochaną to stracić kontrolę, to pozwolić, żeby ktoś wszedł do środka, bez zaproszenia, bez planu, bez scenariusza. I właśnie dlatego miłość jest niemożliwa, bo kochać to się otwierać, a być kochaną to pozwolić komuś wejść. I te dwie rzeczy, mimo że brzmią podobnie, są kompletnie różne. Przez lata myślałaś, że miłość cię uleczy, że jeśli tylko znajdziesz odpowiednią osobę, wszystko stanie się jasne, wszystko będzie miało sens. Ale prawda jest inna. Miłość nie leczy, miłość otwiera. Otwiera na ból, na stratę, na cierpienie, otwiera na pytania, na które nie ma odpowiedzi. Otwiera na pustkę, której nie da się zapełnić, bo miłość to nie lekarstwo, miłość to operacja bez znieczulenia. I właśnie dlatego tak boli. Nie dlatego, że robisz coś źle, ale dlatego, że robisz coś prawdziwie. Jeden z wielkich myślicieli miał rację. Bez miłości chorujemy, z miłością cierpimy, ale to cierpienie To nie kara, to dowód, że żyjesz, że czujesz, że jesteś człowiekiem, bo tylko ludzie ranią się miłością. Tylko ludzie potrafią kochać kogoś, kto ich nie kocha. Tylko ludzie potrafią dawać coś, czego nie mają i czekać na coś, czego może nigdy nie dostaną. I to nie jest słabość, to odwaga. Czy możemy kochać bez bólu? Nie. Bo kochać to ryzykować. Kochać to dawać bez gwarancji. Kochać to wystawiać się na zdradę, na rozczarowanie, na stratę. I nie ma sposobu, żeby to zrobić bezpiecznie. Ale możesz nauczyć się czegoś innego. Możesz nauczyć się kochać nie drugą osobę, ale siebie w obecności tej osoby. Możesz nauczyć się rozróżniać, czy to miłość, czy tylko potrzeba bycia widzianą. Czy kochasz jego, czy kochasz sposób, w jaki czujesz się przy nim, czy dajesz z pełni, czy dajesz z braku. I to właśnie zmienia wszystko, bo kiedy kochasz z pełni, kiedy kochasz, bo chcesz, a nie dlatego, że musisz, wtedy miłość przestaje być cierpieniem, przestaje być walką o przetrwanie, staje się wyborem. Wszystko, co kochasz, pewnego dnia stracisz. Wszystko. Nie mówię tego, żeby cię przestraszyć. Mówię, bo to prawda. Kochać to przygotowywać się na stratę. To nosić w sercu tęsknotę za kimś, kto jeszcze jest obok, bo wiesz, że kiedyś go zabraknie. I to właśnie sprawia, że miłość jest tak intensywna, bo każda chwila jest świadomością, że to nie będzie trwać wiecznie, że to jest kruche, że to jest teraz. I dlatego, mimo całego bólu, mimo całego cierpienia, mimo całej niepewności, nadal kochasz. Bo w końcu miłość nie ma sensu logicznego. Miłość jest sensem. Dziś wieczorem zrób sobie herbatę, nie dla kogoś, dla siebie. Usiądź w ciszy, bez telefonu, bez muzyki, bez ucieczki i zapytaj siebie, czego naprawdę potrzebuję. Nie od niego, nie od nikogo. Od siebie, bo czasem najbardziej rewolucyjna rzecz, jaką możesz zrobić, to przestać kochać kogoś i zacząć kochać siebie. Nie egoistycznie, nie narcystycznie, ale uczciwie, bo dopóki szukasz miłości na zewnątrz, dopóty będziesz cierpieć. Ale kiedy zaczniesz dawać sobie to, czego szukasz u innych, wtedy miłość przestanie być potrzebą, stanie się wyborem. Przez całe życie myślałaś, że jesteś ofiarą miłości, że miłość przychodzi z zewnątrz, Że ktoś cię wybiera albo nie, ale prawda jest inna. Ty piszesz tę historię. Ty decydujesz, kogo wpuszczasz do środka. Ty decydujesz, ile z siebie dajesz. Ty decydujesz, kiedy zostać, a kiedy odejść. Nie jesteś ofiarą, jesteś autorką. I to zmienia wszystko, bo kiedy przestajesz być ofiarą, przestajesz czekać, aż ktoś cię uratuje. Zaczynasz ratować siebie. I wtedy, dopiero wtedy, jesteś gotowa na prawdziwą miłość. Taką, która nie rani, która nie zużywa, która nie wymaga, żebyś znikała, żeby mieć prawo istnieć. Miłość, w której jesteś widziana, całkowicie, prawdziwie, bez masek. I ktoś, mimo to, zostaje. Siedziała przy oknie. Światło latarni padało przez szybę, ale tym razem nie myślała o nim. Myślała o sobie, tej, którą była przed nim, tej, którą będzie po nim. I po raz pierwszy od dawna poczuła spokój. Nie dlatego, że przestała kochać, ale dlatego, że przestała się bać, bo w końcu zrozumiała. Miłość to nie to, co dostajesz. Miłość to to, kim jesteś, nawet kiedy jesteś sama. Zostań jeszcze chwilę. Napisz jedno zdanie, które zaczyna się od daję sobie prawo do... Napisz to tutaj albo w swoim sercu, nieważne gdzie. Ważne, że wypowiesz to głośno. A potem napisz w komentarzu coś, co jest teraz w twoim sercu. Jedno słowo, jedno zdanie. Cokolwiek, co chce wyjść na zewnątrz. Napisz też, z jakiego miasta mnie słuchasz. Lubię wiedzieć, gdzie jesteście. Lubię wyobrażać sobie, że gdzieś w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu, Gdańsku ktoś właśnie oddycha głębiej. I to wystarcza. A jeśli te słowa przyszły do ciebie w dobrym momencie, jeśli coś w środku poruszyło się i powiedziało to o mnie, zostań tu na dłużej. Subskrybuj, żeby YouTube nie zgubił nas znowu, żebym mogła wracać do ciebie z kolejnymi rozmowami, które naprawdę karmią duszę. Nie uczą, nie naprawiają, ale widzą, bo czasem największą rzeczą, jakiej potrzebujesz, jest po prostu być widziana. I ja cię widzę.